Cześć, witam w kolejnym odcinku z serii zdobywania KGP. Dzisiaj jestem w Beskidzie Żywieckim, dokładniej w miejscowości Zawoja i będę wchodził <clears throat> na Babią Górę, zwaną też Diablakiem, Królową Beskidów, Kapryśnicą, Matką Niepogód, a to i tak pewnie nie wszystkie nazwy, <clears throat> które funkcjonują wokół tej góry. Także pogoda dopisuje, idziemy dalej. Szlak <clears throat> odbija w las, także uznałem, że to najwyższy moment, żeby w końcu założyć raki. Śniegu może nie jest zbyt wiele, <clears throat> ale dużo lepiej chodzi się po takim czymś w rakach niż bez. No i zaczęło się. Nieodłączny towarzysz chyba każdej wycieczki na Kapryśnicę, czy na Babią Górę, jak kto woli, czyli wiatr. A nie przekroczyliśmy jeszcze 1200 metrów. Ja już doszedłem do schroniska, nawet zdążyłem sobie zrobić postój na herbatkę. No i tutaj dzisiaj kończę. Prześpię się w schronisku jutro. Jutro z rana ruszam na Babią Górę, ale nie prostym czerwonym szlakiem na Przełęcz Borna, tylko trochę dookoła. Zresztą jak ktoś był ciekawy, to na dole pod filmem podlinkuję trasę z całego przejścia, także idę się zakwaterować, zobaczymy, co tam w schronisku jest ciekawego.
Tak wygląda pokój w Markowych Szczawinach. Chciałbym, żeby to było moje kojo. Gdyż na razie wszystkie wolne, ale jest już tu jeden pan i nie wiem, gdzie się zakwateruje, także na razie będę musiał jeszcze chwilę poczekać. Witam kolejnego dnia. W schronisku funkcjonuje coś takiego jak kuchnia turystyczna. Jest lodówka, mikrofala, zaparzarka. Ja już jestem praktycznie po śniadaniu. Tu jeszcze mała suszarnia. Także myślę, że jak najbardziej na plus. Że kończę kawkę, doszykuję sobie jeszcze jakąś kanapkę na drodze i zbieram się.
Jest godzina 7, może parę minut przed siódmą. Ja opuszczam schronisko i udaję się na Baranią Górę, w stronę Przełęczy Krowiarki i tam skrętem Szkolników do góry. Także <clears throat> przez Krępę, przez Główniak i dopiero na Babią. Raków ani <clears throat> stóp tutów na razie nie założyłem, no bo w tej chwili nie widzę takiej potrzeby. A wczoraj <clears throat> po przejściu sporego kawałka w tych rakach, no jednak czuć, że się ma po tych pół kilo więcej na nogach. Szlak przez bardzo popularną w lecie Perć Akademików. Zimą jest zamknięty przez duże zagrożenie lawinowe w tamtym rejonie, więc warto byłoby mieć to na uwadze przy planowaniu zimowych wycieczek. No i doszedłem właśnie na Szkolnikowe Rozstaje. No i teraz percią przyrodników pójdziemy na Sokolicę. No i mam też taki problem, bo trasa mojej dzisiejszej wycieczki, którą sobie zaplanowałem, to według mapy turystycznej powinna trwać 6 godzin 25 minut, a według papierowej mapy, którą kupiłem, <clears throat> W schronisku będzie trwać 8 godzin 45 minut, czyli jest ponad 2 godziny różnicy, no trochę sporo. Zresztą zobaczymy jeszcze, jak wejdziemy na Sokolicę i jak będzie się szło tam w stronę Babiej Góry. No i do tej pory szedłem bez raków, ale myślę, że to już jest chyba dobry moment, <clears throat> żeby te raki założyć. Czołówkę można już właściwie też schować. Także zakładam raki i idę dalej. Wszedłem do czerwonego szlaku nad Sokolicą. <clears throat> W sumie jestem równo o czasie. <clears throat> Tak jak według mapy turystycznej, czyli czas jest dobry, tym bardziej, że dobre 20 minut tam posiedziałem sobie na tym pniaczku. No i jedziemy dalej, zaraz skończy się górna granica lasu, także pogoda jest niezła, mam nadzieję, że jakiś fajny widoczek na Tatry i na okolice też będzie. Jestem już na Krępie. <clears throat> Nie chciałbym zapeszyć, ale pogoda póki co dopisuje. Tam w oddali widać Tatry. Nie jest widoczność może jakaś <clears throat> bardzo dobra, ale myślę, że jest nieźle. Czasem też stoję dobrze, także robię sobie chwilę przerwy i idę dalej. Jestem już na Gówniaku. Im słońce wyżej, tym lepsza widoczność. Pogoda dzisiaj póki co dopisuje i mam nadzieję, że tak już zostanie.
No i doszedłem na najwyższy szczyt Beskidu Żywieckiego, czyli Diablak. Najwyższe wzniesienie masywu Babiej Góry. A ludzi trochę jest, ale przy takiej pogodzie można było się tego spodziewać. No nic, idę cyknąć fotę i popodziwiać widoki, bo dzisiaj na pewno będzie co.
Siedzimy czy lecimy do schroniska? Więc ja myślę, że ja bym to schronisko to tak. Znaczy ja myślałam, że jakieś piwko w schronisku. Ale to Znaczy ja nie mam ciśnienia na schronisku, jak chcecie. Znaczy ja też nie mam, ale ja mam ciśnienie na toaletę.
Pobyłem sobie na szczycie z godzinę. No i zaczyna się robić typowa pogoda dla kapryśnicy. Ja już się zbieram ze szczytu. Tak jak mówię, chwilę posiedziałem, ale robi się mgła, także pewnie za chwilę z drugiej strony też nic nie będzie widać. Ja chciałem jeszcze zrobić małe kółko przez Małą Babią Górę, także no zobaczymy, o której zajdę na przełęcz Korona.
Babiej Góry już nie widać. Ja ściągłem raki, no bo od dłuższego czasu jest taki teren, no po którym po prostu nie są potrzebne. Przeszedłem dosłownie z 50 metrów może po tym, jak ściągłem raczki, no i pośliznąłem się <clears throat> na takim płaskim, <clears throat> pochyłym kamieniu oblodzonym delikatnie. No i wylądowałem na tyłku. Na szczęście nic się nie stało. Jestem już na przełęczy Wrona. Teraz muszę zerknąć na czas, zerknąć w mapę i zdecydować, czy iść przez Małą Babią Górę i Żywieckie Rozstaje, później nawrotka do schroniska, czy prosto czerwonym szlakiem do schroniska. No i koniec końców dotarłem na Małą Babią Górę. Siedzę właściwie już tutaj od dobrych kilkunastu, jak nie kilkudziesięciu minut. Kupiłem sobie herbatkę, coś zjadłem, popodziwiałem widoki. Był pewien moment, że było tu całkiem sporo ludzi, ale momentalnie się rozeszli. No i troszkę mnie dziwi, <clears throat> że niektórzy idą w takie miejsce po dobrych kilka godzin, a koniec końców jak już przyjdą, to zrobią sobie jakąś szybką fotkę i 5 minut i idą dalej. No co kto lubi. O! Teraz właśnie zaleta raków. Jakiś patyk, korzeń i można zaliczyć wywrotkę, także trzeba też trochę pod nogi patrzeć. Ogólnie to trzeba uważać, bo <clears throat> wcześniej jak przechodziłem nad gałęzią, to gdzieś mi się noga omskła i tutaj rakiem zahaczyłem spodnie. Na szczęście nie miałem jeszcze wtedy stóptutów, bo nie były potrzebne. No i myślę, że gdyby to były jakieś fajne spodnie z membraną z góry, no to pewnie trochę by bolało.
Jakiś czas temu zostawiłem za sobą Żywieckie Rozstaje, także z tego miejsca mam jeszcze jakąś godzinkę, może troszkę ponad czerwonym szlakiem do schroniska. No i myślę, w tym miejscu będę już kończył ten materiał, ponieważ nie wydaje mi się, żeby jeszcze coś ciekawego po drodze było. Do zobaczenia na szlaku i do następnego. Cześć!